Z kim my się mamy bifować, kurwa, jak ty pizdo nawet nie potrafisz taga zamazać. Co to kurwa jest? Wziąłeś, kurwa, matce zabrałeś podkład? Co to kurwa jest? Jeśli kurwa oglądasz to, mu się pierdolony, co próbował to zamazać, to się odezwij, kurwa. My się z nikim nie bifujemy w naszym mieście. Nikogo nie zaczepiamy bez powodu. W sensie, kurwa, w ogóle nikogo nie zaczepiamy. A jak jest z kimś jakaś spina, to jest powód. Więc jesteś jakąś pizdą, skoro robisz takie rzeczy. I szczera gadka, naprawdę. Ja nie szukam z nikim wojen, nie lubię wojen. Wszystko, co robię, kurwa, jakieś akcje są po to, żeby czynić dobro, żeby uratować, kurwa, między innymi to miasto. Żeby to był spokój i każdy żył w pokoju. Bez uwagi na to, kto ma jakie poglądy i tak dalej. Więc nie wiem, po co pizdo hejtujesz. Szczera gadka, wszystkie moje działania niosą dobro tak naprawdę. Ja kurwa nigdy nikomu nie zrobiłem żadnej krzywdy bez przyczyny. A kurwa nawet jak była przyczyna, to zawsze chciałem załatwić wszystko rozmową. Jak normalny człowiek. Z nikim nie szukam bifu. Bez uwagi na to, kto ma jakie poglądy, kto jest kurwa od kogo i tak dalej. Z nikim nigdy nie szukaliśmy bifu. Więc jak przychodzi jakaś pizda i zamazuje kurwa tak, to niech się jebie. 2115 jest po to, aby nieść pomoc i czynić dobro. Jak komuś to nie odpowiada, to niech kurwa przemyśli swój żywot. Mógłbym się rozgadać o tym, tłumaczyć wszystkim i tak dalej. Ale kto ma zrozumieć, ten zrozumie. A kto nie rozumie, to, że wytłumaczy, to nic nie da. Kurwa, kochajmy się, bo bezsensowne gówno jest po prostu bez... I wiadomo, że mógłbym to powiedzieć mądrzej, że o, to nie ma żadnego powodu, dla którego miałbyś czynić krzywdę innemu. Ale mówię prosto. Bezsensowne gówno nie ma sensu. I na koniec. Bartodzieje, jednoczmy się, Bydgoszcz, jednoczmy się, bo bezsensowne gówno nie jest warte ani wyroku, ani życia, ani zdrowia, ani niczego. I to jest komunikat do wszystkich mieszkańców Bydgoszczy, do wszystkich moich hejterów. To jest bez sensu, kurwa. Ja i tak będę robił swoje, i tak będę działał. Kochajmy się. A jak nie kochamy się, to chociaż się nie wpierdalajmy sobie w drogę. Wszystkiego dobrego dla